W Małopolsce, w Lipnicy Dolnej jest wyjątkowe miejsce. Rodzinne gospodarstwo zajmujące się uprawą borówki amerykańskiej, jagody kamczackiej i malin.
Największa frajda w, w całym tym gospodarstwie i w tym, coś, czym się zajmujemy, to jest to, że spędzamy razem czas. Działka jest dość duża, możemy być na górze, druga osoba może być na dole, ale wiemy, że no, jesteśmy blisko siebie.
Blisko siebie jesteśmy.
Miejsce uprawy też nie jest przypadkowe. Jagoda, borówka i malina mają tu naturalne warunki do wzrostu i owocowania.
Dla mnie ta ziemia w tym momencie jest już wszystkim, całym, całym życiem, przyszłością, miejscem, gdzie chcemy wychowywać, uczyć dzieci, uprawiać i zbierać zdrowe owoce, które mają dużo witamin. To jest dla nas taka oaza spokoju.
Anna i Rafał Markowscy urodzili się w rodzinach z rolniczymi tradycjami, jednak planowali dla siebie zupełnie inne życie. Pani Anna z wykształcenia jest pedagogiem i nauczycielem w szkole, a jej mąż Rafał elektromechanikiem. Jednak miłość i przywiązanie do ziemi okazało się silniejsze i oboje pięć lat temu postanowili rozpocząć uprawę borówki amerykańskiej.
Chcieliśmy coś, coś takiego robić, co nam da satysfakcję, co będziemy lubili robić. I to było tak, że mąż nagrał mi spacer po tym terenie i jak zobaczyłam ten teren, to powiedziałam, że po prostu ta ziemia czekała na nas. Była totalnie zarośnięta. To, to było wszystko zarośnięte. Do tej polany ciężko było dojść. Ziemia tutaj była nieuprawiona dwadzieścia lat. To, że wybraliśmy to miejsce, to, to już jest, to już jest bardzo dobry start dla borówki i y, bardzo dobra przyszłość. Mamy tutaj teren Wiśnicko-Lipnickiego Parku Krajobrazowego. Jak widać, naokoło mamy lasy, czyste powietrze. To jest y, zarówno dla borówki, jak i dla nas jest bardzo dobry teren. Jak tutaj zaczęliśmy pracę, y, zaczęliśmy działać, to pierwsze co zrobiliśmy, ogrodziliśmy działkę.
Gdybyśmy nie ogrodzili, to tutaj miałaby ciężko borówka.
Sarenki bardzo lubią borówki.
Sarenki podchodzą, dziki tak samo.
Na początku musieliśmy posprzątać tutaj. Tu rosła brzoza, tutaj było wszystko w krzakach, tu było trochę trawy, tam było pełno drzew. Ponad pół roku nam zajęło przygotowanie tego, żeby można było coś posadzić.
Na początku usuwaliśmy wszystkie samosiejki, żeby przygotować ziemię. Zaczęliśmy od sadzenia borówki.
Przy wszystkim właśnie nam pomagali rodzice, przy sprzątaniu, później przy sadzeniu.
Możemy zawsze liczyć na pomoc teściów, rodziców, mojego taty. No bez nich byśmy sobie na pewno nie poradzili, bo to jest bardzo duża pomoc, wsparcie. Mieliśmy do zasadzenia dwa tysiące krzaczków. Mąż w pierwszej kolejności zrobił plan, jak będą wyglądały rzędy,
Gdzie będą rozmieszczone te rzędy, szero-, szerokość pomiędzy rzędami,
jak będą rozmieszczone, tak, ile tych rzędów wyjdzie.
gdzie, gdzie się mają zaczynać, gdzie kończyć.
I sadziłyśmy borówki z teściową. Wszystko musieliśmy na kolanach robić, tego nie da się inaczej robić.
W październiku dwa tysiące szesnastego roku została zasadzona borówka, a pan Rafał sam zainstalował nawodnienie kropelkowe do swojej plantacji.
Najpierw zasadziliśmy krzaczki, borówki, później wykonałem nawodnienie. Ze studni poprowadzona jest główna linia. Tu się nam rozgałęzia na prawo i na lewo. I później z rozgałęźników są podłączane węże kroplujące. Taki wąż dostarcza nam około dwóch litrów z jednego kroplownika na godzinę. Także to borówkom ma wystarczyć. Ze studni woda jest pompowana najpierw do zbiorników, żeby się zgromadziła odpowiednia ilość i dopiero później jest puszczana automatycznie tutaj na dół. Automatykę sam wykonałem, tam sterowniki, zawory. Na ten moment wszystko automatycznie się robi. Biorę telefon i mogę sobie włączyć lub wyłączyć nawodnianie. Co roku jesienią, jak się skończy owocowanie, czyli tak gdzieś wrze-, wrzesień, październik, listopad, nawozimy borówki trocinami po to, aby dostarczyć im materię organiczną, azot i inne minerały. Druga zaleta wsypania trotu pod borówki to to, że nie rośnie nam tak dużo chwastów.
Na plantacji od początku wszystko miało przebiegać w stu procentach naturalnie.
Oczywiście borówka ma specyficzne wymagania, bo trzeba mieszać torf z ziemią w, w stosunku sześćdziesiąt procent do czterdziestu procent.
Pierwszy rok to jest właśnie poświęcenie owoców na korzyść tego, żeby sadzonka lepiej się ukorzeniła i lepiej później rosła.
W pierwszym roku nie mieliśmy owoców, ale już w kolejnym już mieliśmy swoje boróweczki.
Plantacja borówek nie mogłaby istnieć bez współpracy pszczół. To one zapylają kwiaty borówki, by później mogły wyrosnąć owoce. Rafał na plantacji założył własną pasiekę, by jeszcze bardziej, a przy tym naturalnie przyczyniać się do namnażania plonów.
Pszczółki, które tutaj mamy, pomagają nam w zapylaniu borówek. Pszczoły są niezbędne, dlatego założyliśmy tutaj pasiekę. Obecnie mam około dwudziestu pni pszczelich. Pasiekę zakładaliśmy od pięciu, sześciu sztuk i tak stopniowo rozwijałem do obecnej ilości. Pszczelarzenia uczyłem się od wujka, trochę sam, trochę z informacji z internetu, także stopniowo człowiek cały czas się uczy o pszczołach.
Jest jednak taki okres, kiedy brakuje pszczołom pożywki i w tym celu zasialiśmy słonecznik ozdobny i facelia. Są to rośliny miododajne.
Plantacja to coś więcej niż tylko miejsce uprawy owoców. Pani Anna i pan Rafał chcą, by gospodarstwo było otwarte na gości, otwarte na turystów.
Powyżej pola borówkowego stworzyliśmy takie miejsce relaksu, gdzie jest piaskownica, huśtawki, namiot z zabawkami. Jest oczywiście miejsce na ognisko, można upiec sobie kiełbaski. Jest to wszystko stworzone z myślą o rodzinach, które przychodzą na samozbiory. Jest to takie miejsce spędzenia wspólnego czasu ze sobą.
Rok po zakupie ziemi spróbowałem swoich sił w programie Młody Rolnik i dzięki pomocy Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa wybudowaliśmy budynek gospodarczy, w którym mieści się chłodnia, magazyn wszystkiego i planujemy jeszcze pracownię pszczelarską tam mieć.
Tak przygotowane kobiałki pakujemy do samochodu i przewozimy do klientów indywidualnych.
A ilości większe zawozimy na giełdę owoców w Krakowie i tam już odbiorcy hurtowi kupują.
Gospodarstwo państwa Markowskich nieustannie się rozwija.
Na uprawie owoców nie skończyło się. W tamtym roku rozpoczęliśmy także produkcję różnych przetworów i robimy to w, w warunkach domowych, metodami, które wykorzystywała nasza babcia. Przygotowanie borówek trwa trzy cztery godziny. Samo prażenie. Żeby same zmiękły, nie wykorzystujemy blendera, żeby je zmiękczyć, tylko staramy się, żeby w słoikach były przynajmniej niektóre borówki całe. Przetwory na razie sprzedajemy wśród znajomych. Kupują też takie osoby, które dowiedziały się pocztą panto- pantoflową, że mamy takie przetwory.
No i mamy nadzieję, że co roku będzie tego coraz więcej.
Rodzinna firma produkuje między innymi dżemy z borówki amerykańskiej, dżem z jagody kamczackiej, borówkę amerykańską w zalewie z cukrem czy borówkę amerykańską w zalewie z ksylitolem.
My mamy dwoje dzieci, które są alergikami, stąd też staranie o to, żeby borówka była dobrze przygotowana, żeby alergicy mogli ją zjeść, czyli borówka niepryskana. Do tego przygotowane składniki, które nie będą też uczulały dzieci.
Anna i Rafał w przyszłości planują dodatkowo otworzyć gospodarstwo opiekuńcze, czyli miejsce blisko natury, oferujące opiekę nad osobami, które z różnych przyczyn potrzebują wsparcia w codziennym życiu.